Hejeczka, witajcie w dzisiejszym filmiku. Będzie on troszeczkę bardziej na luzie, ponieważ na samym początku planowałam nagrać coś na temat Black Opium La Parfum, ale wczoraj oglądając vloga na YouTube trafiłam na serię, którą już dawno, dawno uwielbiałam i uznałam, że nie ma bata, musimy ją mieć na moim kanale, więc dzisiaj dowiemy się, co takiego znajdziecie w mojej torbie. Chciałabym na wstępie uprzedzić, że na potrzeby dzisiejszego filmiku musiałam sobie dosłownie wyobrazić, że gdzieś wychodzę i spakować torbę tak, jak zazwyczaj to robię. Um, nie będzie żadnych udziwnień, żadnych karnelianów czy kart tarota, które normalnie zazwyczaj są pokazywane w tego typu filmach. Nie wiem dlaczego, po prostu ludzie noszą to przy sobie. Ja mam same esencjale i generalnie przejdźmy już do samego filmu. Aha, i mała jakby mały disclaimer. E, dziwne dźwięki, które słyszycie, to będą dźwięki wytwarzane przez moją koteczkę oraz przez e, środowisko zewnętrzne, na które nie za bardzo mam wpływ. A mianowicie za ścianą, tak jak już informowałam Was na I G Stories, <laughs> dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. Mm, krzyki, piski, trzaski, więc jeżeli coś takiego słyszycie, to się nie przeraźcie. Ja na to nie mam wpływu, a uznałam, że no nie ma bata, nagram dzisiejszy film, bo come on, jakby... Nie przedłużając, przechodzimy do sedna. Mm, tutaj macie moją torbę. Ja ją posiadam w zasadzie już od ponad dziesięciu lat, do tego stopnia, że zamek się w niej absolutnie zepsuł, więc jest niezamykalna. Troszeczkę nie jest to odpowiedzialne, zważywszy na to, że no jakby złodzieje są wśród nas i wystarczy, że ktoś zręczny wsunie mi łapę do środka i zabierze to, na czym mu zależy. E, jakby co, co znajdziemy w mojej torebce? Perfumy. I to nie jest tak, że to jest jedyna fiolka perfum, jaką znajdziecie w mojej, w mojej torbie. Generalnie y, zmieniają się one w zależności od nastroju, bo jak wiecie, ja posiadam w swojej kolekcji już około pięćdziesięciu flakonów. Dzisiaj akurat miałam fazę na Daisy Marca Jacobsa Oh So Intense, czyli wersję zintensyfikowaną. Dowiedziałam się w ogóle o tych perfumach dzięki Madison Beer. Widziałam bodajże kiedyś jakieś zdjęcie z jej szafki nocnej i właśnie tam były te oto perfumy. Tutaj mamy truskawkę, gruszkę, bergamotkę, miód, jaśmin, różę, a w bazie mamy wanilię, piżmo, benzoes i mech. Jest to naprawdę ładna kompozycja, bardzo słodziutka, taka wprawiająca w dobry nastrój. Ja w ogóle jestem ogromną fanką słodkich, gourmandowych zapachów, takich, które wręcz dałoby się zjeść, więc tak, Daisy Marc Jacobs. Kolejna rzecz obecna w mojej torebce to olejek do włosów silikonowy, a w zasadzie do końcówek Happy Ends od Anwen. Tutaj też jakby w zależności od nastroju zmienia mi się rodzaj produktu. Um, fajny zapach, nie obciąża włosów, jak dla mnie genialny, przy okazji jest mały, więc nie zajmuje dużo miejsca. Next.
Ładowarka do telefonu. Jakby, come on. iPhony w dzisiejszych czasach wytrzymują bardzo krótko, a jeżeli cały czas się siedzi na necie i jest się blogerem, to już w ogóle. Next. Co tam jeszcze? A, właśnie. Miniatura e, płynu do twarzy Beauty Elixir Caudalie, o którym ostatnio pisałam e, na blogu i nagrywałam nawet na jego temat film, więc e, na dole dostaniecie odnośnik i jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział, to zrozumiecie moją, mój zachwyt. Absolutny must have, ja go stosuję zamiast pudru i to jest e, mój absolutny ulubieniec. Następnie mamy tutaj szczotkę do włosów. Co ciekawe, ja mam w torebce dwie szczotki do włosów. Jedna to Anwen, druga to szczotka, którą kupiłam z myślą o tym, żeby mieć ją w torebce. Praktycznie w ogóle z niej nie korzystam, ale uznałam, że jest świetna i że jakby jest bardzo, nie wiem jak to nazwać, malutka, uniwersalna i elegancka. Dlaczego noszę Anwen? Dlatego, że strasznie uzależniłam się od tej szczotki. Mam wrażenie, że rozczesuję włosy najlepiej. Poza tym jest to szczotka, która jest mm, niedostępna już na rynku, więc posiadanie jej to takie troszeczkę szpan wśród włosomaniaczek. Kolejna rzecz. Boże, ta torebka jest jednak <laughs> przepełniona, nie spodziewałam się tylu produktów. A w zasadzie kolejne dwie rzeczy. One two Three w odcieniu zero cztery i Clinique Black Honey. Jak wiecie, ja już praktycznie od roku stosuję tę oto pomadkę, zostało mi jej tylko i wyłącznie tyle. Teraz w Polsce zrobił się na nią ogromny boom i praktycznie każdy chce nosić ten odcień na, na ustach, więc zrobiłam sobie małą przerwę, bo wiecie, jestem wyjątkowym płatkiem śniegu, który nie lubi wyglądać jak inni, więc przerzuciłam się na One two Three zero cztery. Fantastycznie działa, właśnie delikatnie podbija tint ust i jest świetny jako róż do policzków. Last but not least, jeszcze tutaj coś jest. A no tak, orzechy makadamia. Generalnie e, to jest mój ulubiony sposób na podbijanie ilości kalorii w diecie. Nie wiem dlaczego, ale od jakiegoś czasu nie mogę przytyć, więc po prostu zapycham się między posiłkami orzechami z nadzieją, że to pomoże i szczerze powiedziawszy, pomaga. <laughs> No i wygląda na to, że to wszystko. Ja sobie już swoje orzechy wsadziłam do środka, żeby o nich nie zapomnieć. Zawartość mojej torebki nie jest jakaś przesadnie ogromna. Można by powiedzieć, że idę trochę na łatwiznę i mam po prostu mało rzeczy w torebce, ale to dlatego, że ja nie lubię dźwigać, więc tak, tak to wygląda. Dajcie znać, co nosicie w swoich torebkach, bez czego nie wyobrażacie sobie życia i, i, i czy film Wam się podobał. Jakby ja uciekam. Jestem bardzo zadowolona z tego, że udało mi się cokolwiek nagrać w te dwa dni wolnego i tam do zobaczenia wkrótce.